Program trenera senioralnego jest już w mieście powszechnie znany. Trenerzy z wielką przyjemnością prowadzą zajęcia i układają ich plan tak, aby każdy był w stanie ćwiczyć. Wychodzą naprzeciw też innym pomysłom nestorów Wrocławia.
Taki pomysł się narodził, słuchając w czasie zajęć, jak seniorzy rozmawiają ze sobą, co lubią robić, gdzie by chętnie się wybrali, jakie mają plany. No i właśnie padło, że dawno nie byli w ogrodzie botanicznym, że jest pięknie, że jest roślinność. I wtedy się narodził taki pomysł, żeby tutaj seniorów zebrać.
Wizyta w ogrodzie botanicznym wbrew pozorom idealnie wpisała się w program trenera senioralnego. Nie było to tylko obcowanie z przyrodą, także normalne ruchowe zajęcia, ale w wyjątkowych okolicznościach.
Musi być jakiś element ruchu, wyjścia na zewnątrz, więc dzisiaj planujemy po pierwsze aktywnie spacerować po ogrodzie botanicznym. Większość tutaj seniorów ma ze sobą kijki do Nordic Walking. Natomiast po zakończeniu zwiedzania planujemy też krótkie zabawy integracyjne, ruchowe jak najbardziej.
Wyjście do ogrodu okazało się strzałem w dziesiątkę. Trenerzy myślą, czy tego punktu nie wprowadzać do zajęć większości grup trenera senioralnego.
Jest taki pomysł i wszystkim, z którymi rozmawialiśmy, się bardzo podoba, żeby takie imprezy były cykliczne co 2-3 tygodnie, tym bardziej, że teraz mamy okres letni, wakacje, więc zachęca do spacerów. Następną imprezę planujemy w Parku Wschodnim. Też będzie połączona z jakimś poczęstunkiem, z ćwiczeniami, z aktywnością. Potem przyjdzie kolej pewnie na inne piękne parki wrocławskie.
Grzegorz Ulańczyk próbuje zachęcać seniorów do zajęć. To niełatwa sprawa, ale jakoś sobie radzimy, mówi z uśmiechem.
To jest trudne zadanie, bo no, starsze osoby jakby nie mają tego naturalnego ciągu do ruchu, do wyjścia. Natomiast najtrudniejsze jest to przekonanie, to pierwsze wyjście.
Zajęcia trenera senioralnego odbywają się w wielu miejscach Wrocławia. Szczegółowy harmonogram można znaleźć na stronie programu.